Na skraju prerii, na podwórzu drewnianego domu, jesienne liście tańczyły na wietrze. Wzrok kobiety opartej o framugę drzwi błądził w oddali. Za domem Sofie Jenkins ostatnie promienie zachodzącego słońca malowały krajobraz na złoto, podczas gdy jej myśli wędrowały w przeszłość. 3 miesiące temu straciła męża w ataku Indian, ale zamiast żalu czuła raczej ulgę. Nigdy nikomu się do tego nie przyznała, ledwo odważyła się przyznać do tego sama przed sobą. Wszystko wokół domu świadczyło o pracy kobiety. Zadbany ogród warzywny, czyste podwórze, starannie ułożone drewno opałowe. Wszystko to wskazywało, że Sofie Jenkins nie jest kobietą, która poddaje się w walce, nawet gdy los obchodzi się z nią surowo. Gdy wpatrywała się w dal, jej palce nieświadomie głaskały klatkę piersiową, gdzie wciąż czuła ten bolesny ból spowodowany utratą synka. W oddali pojawiła się sylwetka jeźdźca. W świetle zachodzącego słońca początkowo był tylko cieniem, ale w miarę zbliżania się coraz wyraźniej można było dostrzec sylwetkę chudego, wysokiego mężczyzny, który zdawał się coś mocno przyciskać do piersi. Mężczyzna jedną ręką trzymał cugle, drugą mocno przyciskał do siebie mały tobołek. Jack Henderson miał 30 lat, ale jego spojrzenie widziało więcej niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Kilkudniowy zarost na twarzy i ciemne kręgi pod oczami świadczyły o wyczerpaniu i żałobie. W zawiniątku, mocno przytulony do jego piersi, spał jego zaledwie dwutygodniowy synek. Maria, matka dziecka, zmarła przy porodzie, a Jack został sam z niemowlęciem na bezwzględnym dzikim zachodzie. 2 dni temu opuścił ostatnią osadę. Lekarz w miasteczku powiedział mu, że dziecko nie przetrwa długo bez mleka matki. W miejscowym salonie po raz pierwszy usłyszał imię Sofie Jenkins. Pijany kowboj opowiadał swemu kompanowi, że kobieta niedawno straciła męża i nowonarodzone dziecko. Jack wiedział, że to jego ostatnia nadzieja. Wzrok Jacka utkwiony był daleko poza horyzont, podczas gdy kierował swego konia w stronę samotnej, drewnianej chaty na skraju prerii. Nie znał kobiety, do której zmierzał, słyszał tylko w mieście, że niedawno straciła męża i być może mogłaby mu pomóc. Gdy się zbliżał, tentent końskich kopyt wyrwał Sofię z zamyślenia. Kobieta z napiętą postawą obserwowała zbliżającego się przybysza. Wytarła ręce o fartuch i wyprostowała się. Od śmierci męża nauczyła się, że potrafi sama bronić siebie i swojej posiadłości. Zerknęła na strzelbę stojącą obok werandy, aby upewnić się, że w razie potrzeby jest w zasięgu ręki. Mężczyzna zsiadł z konia, trzymając niemowlę w ramionach. Oczy Sofii rozszerzyły się na widok maleńkiego, kruchego życia.
Dziecko było tak małe, tak bezbronne, że serce kobiety natychmiast się ścisnęło. Pomyślała o swoim utraconym dziecku i przez chwilę ugięły się pod nią kolana. Ogarnęła ich cisza, którą przerywały jedynie odgłosy prerii poruszanej wiatrem. W oddali zawył kojot, a kury w kurniku obok domu przestraszone zatrzepotały skrzydłami. Gardło Jacka Hendersona wyschło, gdy się odezwał. Moje dziecko głoduje. Jego matka zmarła 3 dni temu i od tego czasu próbuje utrzymać je przy życiu, ale traci siły. Potrzebuje mleka, prawdziwego mleka. Słyszałem w mieście, że być może mogłaby pani pomóc. Głos mężczyzny był ochrypły ze zmęczenia i desperacji. Sophie widziała, że od kilku dni porządnie nie spał i prawdopodobnie sam prawie nic nie jadł. Twarz Sofie stwardniała. Nie lubiła, gdy obcy zakłócali jej samotność. Od śmierci męża był to pierwszy raz, gdy ktoś przyszedł do jej domu. Mieszkańcy okolicy szanowali jej żałobę i omijali farmę z daleka. Skąd pan wie, że mogę pomóc? Dlaczego pan tu przyszedł? Głos Sofii był chłodniejszy niż zamierzała, ale przez lata nauczyła się, że na Dzikim Zachodzie ostrożność utrzymuje przy życiu, a naiwność prowadzi do grobu. Powiedzieli, że niedawno straciła pani męża i miała małe dziecko, które nie przeżyło. Powiedzieli, że być może wciąż ma pani mleko. Spojrzenie Jacka nie opuszczało oczu kobiety. Nie chciał być natarczywy, ale wiedział, że życie jego syna zależy od tego spotkania. W zawiniątku niemowlę zaczęło cicho kwilić, jakby potwierdzając słowa ojca. Twarz Sofii drgnęła na wspomnienie. Wspomnienia dni po porodzie były jeszcze zbyt świeże. Jej synek żył zaledwie 2 miesiące. Zabrało go zapalenie płuc. W dniu pogrzebu Sofii czuła, że wraz z nim pochowano również jej serce. A teraz stoi przed nią obcy mężczyzna, który prosi ją, by karmiła dziecko innej kobiety. Jej wzrok przesunął się na tobołek. Jack ostrożnie rozchylił koc, by kobieta mogła zobaczyć dziecko. Twarz niemowlęcia była blada, usta lekko sinawe. Maleńka, zaciśnięta piąstka od czasu do czasu drgnęła. Sophie wiedziała, że dziecko naprawdę głoduje. Niech pan wejdzie. Podać mu czystą szmatkę. Słowa opuściły jej usta prawie mimowolnie. Zanim zdążyła to przemyśleć, odwróciła się już plecami do mężczyzny i ruszyła w kierunku wejścia do domu. Jack podążył za kobietą do domu, rzucając przy tym wdzięczne spojrzenie w niebo. W środku było ciepło. Obok pieca stał bujany fotel. Na ścianach wisiało kilka prostych obrazów, na stole leżała niedokończona łatanina. Sophie zdjęła kurtkę i odwróciła bujany fotel w stronę ognia. Proszę mi go podać. Jej głos był teraz łagodniejszy, choć nadal powściągliwy.
Jack zawahał się przez chwilę, po czym podał jej dziecko. Czuł, że ta chwila oznacza coś ważnego, ale jeszcze nie wiedział dokładnie co. Sophie wzięła chłopca na ręce, rozwinęła koc i rozpinając bluzkę, przystawiła niemowlę do piersi. Dziecko natychmiast zaczęło chciwie ssać, jakby zebrało ostatnie siły, by zdobyć pożywienie. Twarz kobiety na moment się zmieniła. Surowość zastąpiło coś innego, czegoś, czego Jack nie potrafił dokładnie nazwać. Być może pokój, być może radość, a może mieszanka obojga. Jack odwrócił wzrok, by nie zakłócać intymności kobiety. Przeszedł na drugi koniec pokoju i patrzył na obraz wiszący na ścianie. Na wyblakłej fotografii widać było Sophie, jej męża i noworodka. Mąż był wysokim, szeroko barczystym mężczyzną, ale jego spojrzenie było twarde, niemal okrutne. Jack zastanawiał się, jaki mógł być ten człowiek i w jakim małżeństwie żyła Sophie. Jak ma na imię? Głos Sophie przerwał ciszę. Jack odwrócił się w jej stronę, ale dbał o to, by zachować pełen szacunku dystans. William, nazwałem go po moim ojcu. Jack przez chwilę zastanawiał się, czy postąpił słusznie, nie nazywając syna po ojcu Marii, jak chciała jego żona. Ale ojciec Marii był pijakiem i łotrem, a Jack nie chciał, by jego syn nosił takie imię. Piękne imię. Mój miał na imię David. Moja żona wybrała je, zanim zmarła. Sophie spojrzała w dół na dziecko, które chciwie ssało. Uczucie, że znów karmi dziecko, pozwoliło jej zapomnieć o bólach przeszłości. Maleńka rączka Davida przylegała do piersi kobiety, jakby bał się, że straci ten nieoczekiwany dar. Ogień cicho trzaskał w piecu. Na zewnątrz zmierzch powoli przechodził w noc. Pokój wypełnił osobliwy spokój, jakby wszystkie troski świata pozostały za ścianami drewnianego domu. Jak długo zostaniecie w okolicy? Sophie nie podniosła wzroku, nadal patrzyła na niemowlę. Jack patrzył na czubek swoich butów, był zakłopotany. Tak naprawdę nie wiem. Jestem w drodze od śmierci Marii. Nie wiedziałem, dokąd się udać. Wiedziałem tylko, że mój syn potrzebuje pożywienia. Głos Jacka załamał się, gdy wspomniał imię żony. Żałoba była jeszcze zbyt świeża, rany jeszcze się nie zagoiły. Sophie to zauważyła, ale nic nie powiedziała. Znała ten ból, aż za dobrze go znała. Możecie zostać tymczasowo. Mam małą chatę za domem, gdzie trzymałam zwierzęta. Teraz jest pusta. To niewiele, ale to dach nad głową.
W oczach mężczyzny pojawiła się wdzięczność. To było więcej, niż się spodziewał. Miał nadzieję, że kobieta nakarmi jego syna raz, ale nie spodziewał się, że otrzymają też schronienie. Kiedy David najadł się i zasnął, Sophie oddała dziecko Jackowi. Mężczyzna niezdarnie trzymał synka na rękach, widać było, że jeszcze nie przyzwyczaił się do bycia ojcem. Będę go karmić 3 razy dziennie. Rano, w południe i wieczorem. Ale proszę być punktualny, panie Henderson. Nie czekam na nikogo. Głos Sophie znowu był taki jak dawniej, stanowczy i nieco chłodny. Jack kiwnął głową, po czym ruszył z synem w kierunku chaty. Pierwsza noc była trudna. Chata była mała i zatęchła, ale Jack posprzątał ją jak tylko potrafił. David budził się kilka razy, a mężczyzna bezradnie kołysał w ramionach płaczące niemowlę. O świcie, gdy pierwsze koguty zapiały, Jack już nie spał i czekał, aż nadejdzie czas karmienia. W ciągu następnych dni przestrzegał harmonogramu karmienia. Rankiem przychodził do domu, oddawał Davida, a potem zaczynał pracować w gospodarstwie Sofii. Widział, że kobieta potrzebuje pomocy, bo sama nie była w stanie wykonać wszystkich prac na farmie. Bez słowa zabrał się za naprawę ogrodzenia, naprawił dach stodoły i zajął się zwierzętami. Sophie początkowo protestowała, ale szybko zdała sobie sprawę, że bez pomocy Jacka sobie nie poradzi. Mężczyzna ciężko pracował, nigdy nie narzekał i zawsze punktualnie pojawiał się na karmienia. Sophie początkowo zachowywała dystans, ale z upływem dni powoli otwierała się przed Jackiem. Pewnego wieczoru, gdy David spokojnie spał w ramionach Sophie, kobieta zaczęła opowiadać. Mój mąż nie był dobrym człowiekiem. Frank często pił, a wtedy bił. Myślał, że nie wiem, że chodzi do innych kobiet w mieście. W dniu ataku Indian też był pijany. Sprowokował ich na skraju miasta, a potem wrócił do domu i ściągnął na nas gniew całego plemienia. Jack nie przerywał, pozwolił kobiecie wypowiedzieć wszystko to, co latami trzymała w sobie. Głos Sofii był spokojny, jakby opowiadała stare historie, a nie własne życie. Kiedy nasz synek zmarł, obwiniał mnie. Mówił, że jestem złą matką, ale ja zrobiłam wszystko, co mogłam. Czuwałam przy nim dzień i noc, ale gorączka była silniejsza. Oczy Sofii napełniły się łzami, ale nie pozwoliła im spłynąć. Jack sięgnął przez stół i chwycił dłoń kobiety. Sophie nie cofnęła ręki.
Od tego czasu każdego ranka budzę się z myślą, że być może tak jest lepiej. Lepiej, że Frank nie żyje i lepiej, że mojego synka nie ma w tym okrutnym świecie. I nienawidzę siebie za te myśli. Jack ścisnął dłoń Sofii, a kobieta odwzajemniła uścisk. David cicho oddychał między nimi, czasem poruszał się przez sen, jego maleńkie usteczka poruszały się, jakby wciąż ssał. W ciągu następnych dni relacja Sofii i Jacka uległa zmianie. Dystans zastąpiło coś innego, coś, czego żadne z nich nie odważyło się nazwać. Jack podzielił się też swoją historią. Opowiedział, jak poznał Marię, młodą meksykańską dziewczynę, która pracowała u miejscowej krawcowej. Mówił o tym, jak stracił ją podczas porodu i że lekarz nic nie mógł zrobić. Opowiedział o swoim strachu przed samotnym wychowywaniem dziecka, o tym, że nie ma pojęcia, co robić z niemowlęciem. Sophie cierpliwie słuchała i udzielała rad. Pokazała Jackowi, jak przewijać dziecko, jak je kąpać i jak rozpoznać, gdy coś mu dolega. Jack uważnie słuchał i starał się zapamiętać każde jej słowo. W ciągu następnych tygodni między tymi dwiema samotnymi duszami zaczęła się tworzyć szczególna więź. Sophie codziennie czekała na przybycie Jacka i Davida. Mężczyzna spędzał coraz więcej czasu w domu, nawet po tym, jak David skończył jeść. Wspólnie pracowali na farmie, porządkowali zaniedbane części i snuli plany na przyszłość. Rzadko jeździli do miasta, ale kiedy już to robili, ludzie szeptali za ich plecami. Według plotek wdowa Jenkins i samotny ojciec zbliżyli się do siebie zbyt mocno. Ale ani Sophie, ani Jack nie przejmowali się tymi opowieściami. Oboje wiedzieli, że rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona niż to, co inni widzą lub zakładają. David z dnia na dzień rósł w siłę. Nie był już tym kruchym noworodkiem, który 3 miesiące temu przybył do domu Sofii. Teraz już się uśmiechał, gaworzył i rozpoznawał zarówno twarz Sofii, jak i Jacka. Serce Sofii napełniało się ciepłem, gdy dziecko się do niej uśmiechało lub gdy swoją małą rączką dotykało jej twarzy. Minął miesiąc, gdy Jack postanowił, że ruszą dalej. Czuł, że nakłada zbyt duży ciężar na barki Sofii. Kobieta miała jednak inne zdanie. Jesienny deszcz bębnił o dach, gdy Jack ogłosił swoją decyzję. Ogień wesoło trzaskał w kominku, David bawił się na kocu przed kominkiem, w maleńkich rączkach ściskając drewnianego konika, którego Jack dla niego wyrzeźbił. Jutro ruszamy dalej. Już wystarczająco długo wam przeszkadzaliśmy.
Głos Jacka był cichy, prawie zgubił się w odgłosie padającego deszczu. Sophie trzymała na rękach Davida, który był już znacznie silniejszy i weselszy niż wtedy, gdy przybyli. Kobieta spojrzała mężczyźnie w oczy. A dokąd byście poszli? Pytanie było proste, ale Jack wiedział, że w rzeczywistości chodzi o coś więcej. Spojrzenie Sophie zdradzało, że odpowiedź jest ważniejsza, niż mógłby pomyśleć. Jack wzruszył ramionami. Próbował wyglądać obojętnie, ale jego serce mocno biło. Może dalej na zachód. Słyszałem, że na terenach Oregonu łatwiej zacząć nowe życie. Sophie milczała przez chwilę, światła ognia tańczyły na jej twarzy. David zasnął w jej ramionach, jego maleńka klatka piersiowa równomiernie unosiła się i opadała. A gdybyście zostali? Te trzy słowa wypełniły pokój, napięcie było niemal namacalne. Jack był zaskoczony, choć gdzieś głęboko w sobie może spodziewał się tego pytania. Zostali? Tutaj? Sophie skinęła głową, jej wzrok nie opuszczał oczu Jacka. Ta farma jest dla mnie za duża, a David jest już prawie mój. A ty, Jack Henderson, jesteś dobrym człowiekiem, lepszym niż ktokolwiek, kogo kiedykolwiek znałam. Słowa były szczere, a Jack wiedział, że Sophie nie jest kobietą, która łatwo okazuje uczucia. To wyznanie znaczyło więcej, niż można było wyrazić słowami. Jack spojrzał głęboko w oczy kobiety. Jego spojrzenie zdradzało to, czego nie wypowiedziały słowa. Sophie, doskonale wiesz, co to znaczy, jeśli zostaniemy. Kobieta uśmiechnęła się, podczas gdy David we śnie małą rączką gładził jej twarz. Wiem. I wiem też, że jestem na to gotowa. Mężczyzna podszedł do nich i objął ich oboje. Następnej wiosny Jack i Sophie pobrali się w miejskim kościele. W ceremonii uczestniczyło tylko kilka osób, ale szczęście, które ich otaczało, znaczyło więcej niż cokolwiek innego. David zaś zyskał matkę, jakiej potrzebuje każde dziecko. W kolejnych latach farma kwitła, podobnie jak rodzina. Rok później Sophie urodziła własne dziecko, dziewczynkę, którą nazwali Maria na cześć matki Davida. Mała Maria była tak samo silna i zdecydowana jak Sophie, ale jej oczy i uśmiech przypominały Jacka. David dorastał, znając historię dwóch matek, tej, która dała mu życie, i tej, która utrzymała go przy życiu.
W wieku 15 lat wyrósł na wysokiego, silnego młodzieńca, który pracował u boku ojca na farmie i którego wszyscy w okolicy szanowali. Minęło 15 lat od dnia, gdy Jack Henderson błagał o mleko dla swego dziecka. Siedząc na tylnej werandzie farmy, Sophie obserwowała, jak jej mąż i już dorosły syn wspólnie pracują w polu. Pomyślała, że czasem największe tragedie prowadzą do najpiękniejszego szczęścia. Słońce było już nisko na niebie, jego promienie malowały krajobraz na złoto, tak jak tego dnia, gdy Jack po raz pierwszy przybył na farmę. Sophie z uśmiechem wspominała tamten dzień i to, jak bardzo zmieniło się jej życie od tamtej pory. Miłość nie zawsze przychodzi tak, jak to sobie wyobrażamy. Czasem puka do naszych drzwi w formie wołania o pomoc, a od nas zależy, czy ją wpuścimy, czy nie. Sofie Jenkins wpuściła ją, ratując tym samym nie tylko życie dziecka, ale i swoje własne. Bo czasem najwięcej dają nam ci, po których najmniej się tego spodziewamy. I czasem to, czego brakuje w naszym życiu, to właśnie to, o czym nie wiedzieliśmy, że jest nam potrzebne.